Dzień dobry, dzisiaj z moim przyjacielem z M K pięć Team, z Andrzejem Dudzikiem, będziemy montować u niego w garażu taki podnośnik. I pokażemy Wam, czy to się sprawdzi, czy to się nie sprawdzi. Z firmy Normet. Podnośnik nam już przyszedł w całości. Zapraszam na oglądanie. Kurier przywiózł windą. Ja z firmy od siebie wziąłem paleciaka, żeby to było łatwiej przewieźć, rozwieźć. Tu odginamy te blaszki centralnie do góry. Tu podejrzewam jest sterownik całości. Musimy to wyprostować, rozpakować i ściągnąć tą pokrywę do góry. Okay, tu Andrzej rozpakowuje. No i tu mamy sterownik, instrukcję obsługi. Podejrzewam, że też będą dokumenty. Ok. Przystępujemy do montażu. W tej skrzynce był sterownik. Ten model jest akurat na tak zwaną siłę. Andrzej sobie tam już podprowadził w garażu siłę. Są jeszcze na dwieście dwadzieścia, ale to trzeba się z Normetem kontaktować. Wyciągamy. W dwie osoby wcale takie lekkie nie jest. Ile, Andrzej? Na...
Wygląda na to, że będzie końcóweczka ładnie pasowała i jest dobrany tak jak ma być.
Tu do tego. Ok, dobra. Wyciągamy to. Około chyba sto pięćdziesiąt kilo, tak? Bo ci też strzeliło w kręgosłupie.
Nie wiem, ale lekkie nie jest. Chyba będzie pisało na tym sterowniku.
Lekkie nie jest. Ok. Ok. Tu finalnie ma stać sterownik. Tu sobie Andrzej podciągnął siłę. Rozpakowujemy tą skrzynię. Te blaszki do góry. Wyciągamy to. Weźmy wszystkie, wszystkie te o, o, te blaszki. Wyciągamy. Tak to finalnie wygląda w środku. Za chwilę zaczniemy czytać instrukcję obsługi. Mam nadzieję, że zaczniemy ją czytać przed złożeniem, żeby później nie było, że coś nie działa. Ok, Andrzeju, od-, odstawiamy, składamy to. W podnośniku wyczailiśmy takie gumy, ale znacie Forda i miejsce na, w Mondeo bynajmniej. Ta guma powinna być ze cztery razy grubsza, żeby złapać próg w Mondeo.
Minimum dwa.
Ewentualnie <laughs> przeciąć na pół i zobaczymy, będziemy kombinować. Ja będę się dokupi jeszcze tych, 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 tych kosteczek, żeby podnieść auto. Ok, rozpakowujemy dalej. Paleciak warto sobie od kogoś pożyczyć, od, do takich spraw jest idealny.
Andrzej niezbędny.
And-, Andrzej niezbędny, podjedzie tam do końca i stamtąd sobie cofniemy tutaj. Słuchajcie, jeszcze instrukcji nie czytaliśmy. Tu mamy taki wózeczek ze sklepu, wziąłem do wożenia palet. Znaczy nie palet, tylko do wożenia zgrzewek z napojami. A tutaj paleciakiem. Pokażę, Andrzej, jak to wydostajemy z tego. O.
Słuchajcie, tak sobie nam ładnie to wyjeżdża. Uwaga, tam na z boku są kable. Ok. Nieśliśmy deski, już jest dużo miejsca. No i w końcu zaczynamy czytać instrukcję obsługi i to powoli składać. Zaczęliśmy czytać instrukcję. Okazuje się, że do tego są takie fajne wózeczki. Tu się zapina taki fajny zaczepik w ten sposób. Tym wózeczkiem z tym bolcem się tutaj to tak zapina. Bardzo fajna rzecz, bardzo fajnie, bardzo fajnie przemyślane. Tam się zapina drugi wózeczek.
Można sobie swobodnie podnieść całą konstrukcję do góry.
I można sobie dokładnie. A, i sobie kierujecie w lewo, w prawo, jak chcecie. Całą platformą. A jak jesteście sami, nie ma drugiej osoby, to odkryliśmy, że można to też samemu testować. Pokaż, Andrzej.
Odwrotnie. Po prostu od środka.
Odwrotnie.
Tu lekko na bok.
Trochę, trochę bliżej, lekko bliżej le, lewej strony. No.
Jesteśmy w stanie sobie to zrobić w ten sposób.
Tak. Pokaż, Andrzej, z boku, ja nagram. I możecie sobie i możecie sobie samemu jeździć w lewo, w prawo. Zobaczcie. Coś fajnego.
No jest mega, mega komfortowe.
Mega wygodne. Mega wygodnie, jak nie ma kanału, ale Andrzej ma tu kanał i ten, ale zobaczymy, czy da radę z kanałem. Najwyżej będzie w innym garażu. Tu rampy podpięliśmy. Są w powietrzu. Można je złożyć. Instrukcja jest jaka jest. Na stronie można sobie zamówić montaż. Myśmy stwierdzili, że zamontujemy sami. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Hmm? I tutaj zabezpieczenie. Ok, to mamy poskładane finalnie. Teraz otwieramy sterowanie i podpinamy te kabelki, które były ładnie tam upięte wzdłuż. Słuchajcie, podpięcie jest dosyć proste. Jedynka, dwójka, trójka. Tu macie A A, B B. Tutaj macie podpiąć jeden przewodzik. Teraz będziemy musieli podpiąć hydraulikę.
Hydraulikę zapinamy w tym miejscu tutaj.
Dokładnie.
Nie wiem, czy widzicie.
Widać, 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 widać mankament.
Tutaj.
Okay. Wlaliśmy cały olej, który był dodany do e, sterownika. Andrzej zakleja, ko, zakręca krojek, korek. Podpinamy się tu pod ten, zobaczymy, jak to się otwiera. Podnosi. Okay. Trójfazowe. Podpięcie zobaczymy. No chyba jest dobrze, jest na zielono.
O, luksus.
Ok, podpięliśmy. Od tego jeszcze jest potrzebny kompresor tutaj. Kompresor jest tylko po to, żeby nam zwolniło takie ząbki. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Ok, podnosimy.
Tak jak w Andrzeja przypadku, to taka wysokość mu już praktycznie wystarcza, bo ma dostęp do wahaczy, do czujników H C M.
Do czujników poziomowania.
Tak. Jak macie większy garaż i macie możliwość, możecie sobie to podnieść na metr trzydzieści tam było? Ile tam było?
Metr trzydzieści pięć.
Metr trzydzieści pięć. To jest zbędne.
Ale jest zbędne, jak powiedzieć, dla mnie.
O co chodzi? O, chodzi o to, że sprężone powietrze, tak jak tutaj, potrzebne jest Wam później po to, żeby to odnieść. Jak już podnieśliście na maksa, zazębiacie. O, tu się Wam ładnie zazębiło na, na ząbkach. A żeby opuścić, przytrzymujecie ten guzik i potrzebny jest właśnie kompresor, żeby otworzyć ten zaczep. O, tak jak teraz. Trzymacie cały czas.
Ale niepotrzebna jest jakaś duża moc ciśnienia.
No nie, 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 ale, ale mały taki kompresorek jest, jest potrzebny, żeby odepchnąć właśnie zabezpieczenie.
Ale musi odepchnąć też.
I teraz próba generalna, wjeżdżamy autem. Tu ma takie piszczenie, to właśnie już od piętnastu centymetrów wniż. Proszę bardzo. Wjeżdżamy autkiem. Ok, tu sobie podnieśliśmy takie auto jak Ford Escape, nasza Ford Kuga. Wjechaliśmy sobie, tak mówimy, Andrzej tu będzie montował full L E D, czyli ksenony. I potrzebnie będzie czujniki do łożenia, do poziomowania góra-dół. Podnosimy. Podnosimy, zobaczymy, czy warte zakupu. Nawet koła sobie zmienić lato, zima, zrobić coś przy zawieszeniu, coś fajnego.
Generalnie ten podnośnik podnosi nam na sto trzydzieści pięć centymetrów.
Tak, ale tu jest niepotrzebne tyle.
My nie potrzebujemy tyle. Nawet garaż generalnie też.
Wystarcza? Zakleszczamy. Ładnie jest zakleszczone na tych ząbkach. Zobaczcie, jest robić przy... Nawet głupie klocki sobie wymienić hamulcowe, coś fajnego. Tak, Andrzejowi potrzebne założyć czujniki na, na wahacze do, do H C M A. Słuchajcie, sprzęt naprawdę fajny. Zapas ma dosyć duży, cztery, cztery tony, tak więc Edge, Ford Edge, inne Fordy dla takiego cięższe, dlatego nie, nie, nie straszne. Jeżeli się podobało, dziękuję. Ja polecam. Link do tego w opisie. Dziękuję bardzo, cześć Wam.